Przedstawiciele klubu Konfederacji, Partii Korwin i Ruchu Narodowego w Toruniu wystąpili z listem otwartym do władz miasta, w którym postulują zaniechanie działań związanych z rozszerzeniem strefy płatnego parkowania. Proponują także przesunięcie na kolejne lata planowanej budowy siedziby Europejskiego Centrum Filmowego Camerimage. Dziś po konferencji prasowej list został przekazany do biura podawczego Urzędu Miasta.
Poszerzanie strefy płatnego parkowania w strategii miasta planowane jest na lata 2020-2025 z perspektywą do 2030 roku. Miejski Zarząd Dróg prowadzi konsultacje z mieszkańcami. Przedstawiciele Klubu Konfederacji, Partii Korwin i Ruchu Narodowego w Toruniu zabrali głos w tej sprawie.
Nie mam w tym momencie tutaj dokładnie, o tutaj akurat właśnie mamy mapę w takiej wersji właśnie czarno-białej, natomiast te strefy C oraz D, one sięgają między innymi do ulicy Bema, do ulicy Batorego, czyli można powiedzieć daleko poza to takie ścisłe centrum miasta, poza właśnie ten obszar Starówki. No i wychodzi na to, że za to zapłacą i nasi mieszkańcy, i również turyści.
Podczas konferencji prasowej przedstawiciele Klubu Konfederacji Toruń odnieśli się także do ostatnich posunięć miasta związanych z nowym rozkładem jazdy komunikacji miejskiej.
Jest to dosyć absurdalne, nielogiczne, niespójne. Pomysłodawcom wydaje mi się brak takiej ostrości widzenia, żeby z jednej strony ograniczać dostęp do komunikacji autobusowej, a jednocześnie zwiększać strefę płatnego parkowania. To ja się pytam, czym ci ludzie mają się przemieszczać.
Klub Konfederacji postuluje także, aby planowana budowa siedziby Europejskiego Centrum Filmowego Camerimage została przełożona na późniejsze lata.
To nie jest czas, proszę Państwa, na festiwale, tylko czas na poważne działania i bardzo proszę Radę Miasta Torunia, żeby przemyślała swoje decyzje.
Konfederaci twierdzą, że ich postulaty do władz miasta w sprawie strefy płatnego parkowania i planów budowy Camerimage są podyktowane troską o kondycję toruńskiej gospodarki i finanse mieszkańców.
Na budynku Wydziału